Nie! Dziewczynki!
Czas na obiad, słodki misiu!
Musimy działać i to szybko! Dziewczyny, róbcie to, co ja!
Przestań wydawać rozkazy! Poddaj się i ty!
Teraz! Crystal Ferno!
Niech to klacnik!
Xeris! Volta! Fedia! Crystal Luxtra! Dziewczynki! O!
O, dzień dobry! Chyba was nie obudziłyśmy. My się tutaj bawimy.
Jak to razem?
Tak, w nocy wydarzyło się coś dziwnego. Miałyśmy dokładnie taki sam sen.
Okropnie zwariowany. O takich walecznych księżniczkach, strasznych potworach i magicznych kryształach.
To rzeczywiście jakiś strasznie dziwny i zupełnie nieprawdopodobny sen.
No właśnie, ale to niesamowite. Śniło nam się to samo. A wiesz, co to znaczy? Że to się naprawdę zdarzyło, ale byłyście zaczarowane, więc nie wszystko pamiętacie.
No coś ty, że jesteśmy bardziej podobne niż myślałam.
<laughs>
Jak rodzina.
Dokładnie jak rodzina.
<sighs>
A ponieważ jesteśmy teraz rodziną, do czego doszłyśmy po nocy spędzonej z wami,
Postanowiłyśmy, że coś wam podarujemy.
Dziękuję, ale lepiej ją zatrzymajcie. Dzięki temu dłużej zapamiętacie ten moment i nasze spotkanie. Talia, Auriana, patrzcie!
Klejnot wyroczni!
A.